Haha!
Haha!
Cześć.
Cześć.
<laughs>
<laughs> Dobra, siema widzowie, witamy was w kolejnym e, Garry's Modzie z FNAFa, z mapki, w którą graliśmy w dwa tysiące siedemnastym, osiemnastym, dziewiętnastym, kuźwa, ponad trzy lata temu. E, stwierdziliśmy sobie z Maxem, że skoro nam tam jedna gierka nie działa, nie będziemy spoilować co, bo może ewentualnie zadziała, zagramy sobie w Garry's Moda w... No. Dobra, witam cię, Maxu, w naszej zeszłej pracy. Wiem, że się z niej zwolniłeś, ale musimy zarobić trochę pieniędzy na rachunki jako e, strażnik nocny, pilnując e, tych e, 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 ziomeczków, które tutaj są.
Aha. Kuci, kuci. Pokazać ci coś fajnego?
Nie, nie, wiem, co chcesz <laughs> zrobić, wiem, co, wiem, co chcesz zrobić. Don't do that. Don't you fucking dare.
<laughs> Listen, Frank, I don't care if you if your brother made the damn game. This is not appropriate for children. To co to jest za gra? Save them.
Save them.
Przecież to jak?
Nie wiem, jakieś nawiązanie do różnych rzeczy.
Jak inappropriate? A to można wziąć?
Also, Max, tłumaczę to każdemu, który tutaj przychodzi.
Nie.
Nie wkładaj animatronikom rękę do, do, w, w części ruchome.
Aha. Aha. Tylko czemu tu kuwa światła się nie palą? Można gdzieś zapalić światło?
Yy, ze względu na oszczędności, yy, oszczędzają na, prąd, na prądzie, nie?
Jedno światło się pali.
Also, jeszcze jest jedna tu taka kwestia. Pamiętasz naszą poprzednią pracę, yy, tam gdzie yy, Chica biła głową o piec, nie?
Aha.
Tutaj animatroniki osiągają y, stan y, teleportacji, nie ruszają się, one y, przechodzą z jednego miejsca na drugie w ciągu mi- kilku milisekund, nie widzimy ich niestety ruchu.
Aha. Aha.
No ale to, to jest po prostu y, no, dodatek taki, żeby mogły się przemieszczać pomiędzy miejscami bardzo szybko.
Aha.
Więc nie zdziw się, jak się pojawią nagle przy drzwiach.
Dobra, dobra. Dobra, dobra.
Tutaj masz wielką kuchnię.
O, właśnie.
Eee, no jest teraz tutaj pusto, bo jedynie rzeczy, które...
Uuu. Bo jest noc, więc nikt nie pracuje, no wiadomo.
No, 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 no.
Okej.
Za dnia wszystko jedzą.
Okay. O, jeszcze, ty jeszcze ten gnojek tu.
Tak, jest jeszcze ten kolega, Foxy.
Hej! A! Kurna, co to było, chłopie, ej.
<laughs> No ugryzł cię.
Idę do...
No, no pim, pimpek gryzie.
Jezu. Jesus, czemu nikt mi nie powiedziałeś?
<laughs> Dobra, teraz pokażę ci, jak działają drzwi.
Dobra, co to mamy zrobić? Obsługa drzwi.
Żeby kliknąć drzwi, musisz wycelować ręką ponad to, żeby zadziałało.
Tak.
Mają opóźnienie trzech sekund, więc włączysz je dopiero po trzech sekundach. Lightsy mają tak samo, że musisz wycelować pod nimi, też opóźnienie trzech sekund. Nie wiem, to jest jakaś wada elektroniki.
Czekaj, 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 czekaj.
Możesz najlepiej z, nad tym celujesz i trzy sekundy.
A w sensie nie klikać, tylko fizycznie dotknąć.
Nie, nie, nie. Nad tym celujesz, klikasz te palce tutaj, widzisz, te, te trzy.
I działają.
A, grip!
Tak, te trzy palce, o.
Dobra, grip, groba, grip, grip, grip.
Tak, tak.
Okej, tu, poczekaj.
I to zawsze ma opóźnienie trzech sekund, jeżeli chcesz to wyłączyć.
Tu. Ej, pa, ale, ale to nie ja zrobiłem.
Bo musisz celować tak ręką, nie tak, tak.
No.
Spróbuj.
Tutaj tak, a tutaj tak.
Tak, tak.
No widzisz? No ale, ale, ale co? No źle, no źle celowałem?
Cze- czekaj, ja to, ja to ci pokażę. Tak.
No.
Raz, dwa, trzy.
No.
Albo tak. Raz, dwa, trzy. Proszę bardzo.
Dobra, czekaj. Drzwi.
O, właśnie, trzy sekundy.
Jest. Jeden, dwa, trzy.
Ładnie.
Jest. Światło.
O.
Jeden, dwa, trzy.
Dokładnie.
I, i, i widzisz? Patrz! I drzwi się same zrobiły. Dlaczego?
Nie wiem, może masz jakąś wadę fizyczną w rękach, że ci się klikają dwa przyciski naraz.
A, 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 dobra, co, co to jest to?
Dobra, to jest nakręcanie marionetki.
Music box.
Ono nie pokazuje się fizycznie, psychicznie. Musisz po prostu e, klikać, gdy po pojawi się taki wykrzyknik. Raz na czas też możesz sobie kliknąć tymi trzema palcami.
Klikać czy... Klikać? Klikać czy trzymać? A dobra, jest, okej.
Tymi trzema palcami klikać raz na czas.
Działa, działa, działa.
Kamerę zostawmy na tym, ze względu na to, że mamy wzgląd na tego Foxa.
Dobra, kamery.
Jeżeli chodzi o zmianę kamer, zmiany kamery jest tu, są to dziwne. Sam spróbuj.
Czemu?
Sam spróbuj.
Lobby. Lobby. My, major stage. Nie.
No.
Excuse me?
No. No. No.
Excuse me?
<laughs> No.
Excuse me? Czy a ta?
No.
What the fuck?
<laughs> No.
Poczekaj. Czyli tak, tu jesteśmy kamera cztery. Nie, tu lobby. Excuse me? What the fuck?
No tutaj tak dziwnie, nawet, nawet na pececie bez V R-a one bardzo dziwnie działają.
Boss office.
O, jest, jest, idealnie, idealnie.
O!
I... Yy, no cóż, żeby zacząć noc, no to poczekaj, na mnie muszę się włączyć.
What the fuck? Już się zaczęło?
Zaczynamy od nocy pierwszej, żeby mieć najłatwiej, nie?
No nie, zacznijmy od razu od szóstej, kuj.
Dobra, zaraz się noc powinna zacząć.
Chucken, wypuść mnie!
Co? Gdzie ty jesteś? O!
Wypuść mnie!
Na, najlepiej, najlepiej tu wracaj. Gdzie ty jesteś?
W za tobą!
<laughs> Musimy się skupić, musimy patrzeć na monitor, musimy patrzeć na prawe drzwi, lewe drzwi.
Okej. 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 Okej.
Yy, najlepiej, żeby po prostu nam marionetka nie, nie przybyła. O Jezu, to jest ten, ten, można go wyłączyć?
Można to wyłączyć?
Nie, nie można. Bla, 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 łe, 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 łe. No, tak jak zwykle, pierwszej nocy się praktycznie tutaj nic nie dzieje, więc będziemy mieli bardzo łatwo.
Fajnie!
Pomimo y, tych trzech durni, którzy tam stoją na scenie, więc wiesz.
Czyli na razie działają cztery z jedynki i marioneta.
Tak.
Nic więcej.
Na razie tak, powinno. Po, nie wiem, czy coś się zmieniło w naszym formularzu odnośnie pracy, ale no wiesz.
Aha. Aha. Shut the fuck up, kuźwa!
Mogłeś nie odbierać telefonu.
Tak? A, myślałem, że trzeba, żeby to się uaktywniło.
No. Nie, nie, raczej nie. E, jeżeli chodzi o czas, nie mamy go wypisanego niestety.
O, a światła na razie nie robię.
Tutaj u góry, jak widzisz, tu mamy baterię.
Uuu. No bateria, bateria.
Dosłownie energii ile nam zostało.
No. Czekaj, no bo jak są, kamery są cały czas odpalone, więc bateria powinna lecieć w dół.
E, nie, kamery akurat działają w ten sposób, że one praktycznie zero energii biorą. Drzwi najwięcej biorą i światło najwięcej biorą, więc...
<laughs> Ale gówno.
No, no.
Zamknij się! Tak. Tak. Nara! Ej! O, nareszcie skończył.
No, no i w końcu, w końcu skończył gadać, nie?
Dobrze, czyli e, marionetkę można rozpoznać tylko po tym, jak jest tu wykrzyknik.
Tak, jak się zacznie tutaj wykrzyknik. Jeżeli się zacznie wykrzyknik, musisz maszować dosłownie, spamić, żeby się naładowało. Nie możesz tego trzymać, musisz klikać.
Aha, klikać, okej. W ten sposób.
Właśnie w ten sposób.
W ten sposób.
Tak, dokładnie.
Tylko tak, tak, ty klik, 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 klik.
No. O!
Ej, no pa, ej, ale, no zmieniło się, no a, a robiłem tutaj tylko.
<laughs> Ale dobra, ta kamera jest dobra, ta kamera jest dobra, może zostać. Musimy mieć, musimy mieć oko na tego śmiecia tutaj, najlepiej.
Ja mam jakiś kurwa większy obszar klikania ręką, ej.
Nie wiem, masz jakieś kurde zbugowane palce, powiem ci. O!
Hej!
O przez chwilę... What the fuck? Kamera się zwiesiła tutaj, why?
Ale było mnie widać?
Było cię widać, jesteś, jesteś na kamerze <laughs> teraz.
Tak, jestem tu, halo!
Tak, jest, jesteś na kamerze, jak się wrócisz, to może siebie zobaczysz nawet.
Woo! W jakim sensie? A to nie ruszasz się w czasie rzeczywistym?
No. O, zmieniła się kamera nagle, why?
Chciałem zobaczyć, czy tu będziesz mnie widział.
O.
Czy, ale w sensie, że się nie ruszam w ogóle, tylko się pojawiam nagle?
Nie, nagle wbiegasz i przestajesz się ruszać. O, i przestałeś się ruszać, no bugujesz kamerę, system kamer się buguje.
Hej! A!
Co?
Oh my god!
Co?
Przyszły!
O!
Przyszły!
O! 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 Dobrze, że, żeś zaczął krzyczeć!
Ale nie słyszałeś takiego dźwięku?
Słyszałem przez...
On się tam rusza.
Kurna, że teraz pierwszej nocy posrało ich!
Cześć kolego. Hej! Balloons? Nie, nie chcę balloons.
Śmieć mały. Kurna, tamten, tamten ma dosłownie...
Poszedł. Freddy sobie poszedł.
Freddy poszedł, poszedł, ale balon śmieć nadal tutaj siedzi. Czyli kuźwa się myliłem.
O! Nie ma.
O, no.
Co? Co?
Chica!
O, ty ciko jedna, ty!
Nagle przy drzwiach! Co jest?
Cześć!
Ej, żeby nam Foxy przypadkiem teraz nie ruszył. Co jest? Pierwszej nocy? I znowu Freddy.
Ale będzie go widać jak... Będzie go widać, jak on się rusza tam?
Tak, jak go się... E, co jest?
A!
E, co to było?
Purple Guya miałem! Purple Guya miałem jakiegoś.
Też? Też?
Ale... Ale... Jak on będzie biegł, a tu się kamery zacinają, to... Co?
E!
A!
No co za śmieć! Kurde, dość często tutaj przechodzi.
Ale tak skoro jest dźwięk jumpscare'owy cały czas, za każdym razem jak się tu pojawia, to łatwo jest, wiesz, wyczaić.
Ta, ta, przynajmniej.
Cześć, Freddy!
Nie musisz dbać o to, żeby się ten...
Ooo. Hej.
Ee, żeby świecić i rozpoznawać, nie?
Dobra, on, on sobie to, ale...
Cały czas jest... O, wrócił się na scenę śmieć, widziałem przed chwilą.
Ale, ale Chiki nie ma na scenie.
O!
A!
Co to było?
Balloons! Balloons, Balloonsa było słychać.
Słyszałem, ba... O, patrz kto tam stoi! Pimpuś!
Ty, ale ja Chiki...
Pimpuś! Dobra morda tam stoi.
Ale ja... Ale ja Chiki nie widzę na scenie, to gdzie ona może być?
Gdzieś, gdzieś w jakiejś części tego gównia, tej gównianej pracy musi być.
Hej, ty! Wypadł na scenę swoją, już!
Yy, Freddy na razie śpi. Yy, to i Chiki też nie ma.
No mówię, nie ma... Toy Chiki?
Chiki to i Chiki nie ma.
Gdzie jest Toy Chica?
O, siema koleżanko, witaj, co tam? E, tu jest.
No przecież pierwsza noc miały się nie ruszać!
No wiem, myślałem, że będzie luźniejsza.
A!
Ta.
Fredosław, trzeci śmiech! To jest trzeci śmiech! Halo!
Ale obserwuj te drzwi, obserwuj te drzwi.
Brrr, I'm scared.
Patrzę też na Music Boxa, czy przypadkiem wykrzyknik nam nie wywali.
Chica jest w kuchni. Chica musi być w kuchni gdzieś.
Dobra, Chica na pewno jest w kuchni. To i Chica chyba nadal stoi na korytarzu, bo...
No.
Je... E!
O, co jest? Co jest?
O, Boni, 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 Boni!
Aaa! Zamykaj!
O, kurwa się obsrałem i Fred, Freddy nam zasłonił Foxiego.
Kurwa! <laughs> O, cześć Freddy!
Freddy nam zasłonił Foxiego, śmieć.
Widać Foxy'ego. Widać go trochę.
No trochę tak, ale still.
Ej, ty! Jest tam gnojek cały czas? Jest, widać go.
Jest?
Hej!
Dobra.
No jest, jest, cały czas jest, widzę go. Zmiataj na scenę, ale już!
God damn, śmiecie głupie.
Patrz teraz tamte drzwi, ja się patrzę tutaj.
Mhm, mhm. Będzie dźwięk też. Więc ważne...
Co tu? Co jest?
O! Jest!
O!
Szósta A M! O, panie, panie! Tylko jak się muzyka skończy, to przechodzimy od razu do drugiej nocy, więc bądź gotowy.
Jeeeeee! Aha, o kurde.
No, no.
Ej, było fajnie. Weź mi tego, te krzesło, bo ono buguje tutaj. Wypadł.
Czekaj, we wezmę je, wezmę je, wezmę je.
Weź go gdzieś tam.
Trochę zblokuję naszego kolegę tutaj, jak będzie próbował wybiec. O! Obyś się wywalił na głupi ryj dzięki temu krzes, krze, krzes, krze, krzesłowi. No! Śmieciu! Otwórz mi te drzwi, kurwa!
<laughs>
Dobra, mamy drugą noc, panie, panowie.
Hello? Hello, hello?
Tutaj będą bardziej agresywniejsze i marionetka może się pojawiać.
Odbieram telefon, co nie?
Chcesz... No dobra, jak chcesz, to odbierz.
Nie! <laughs> Kuźwa, pewnie, że nie chcę.
Łatwo rozpoznać, czy kamera się nie zbugowała po tym, bo ta kamera się tutaj rusza. Więc łatwo wykryć ruch.
Aha.
Jeżeli ta kamera się rusza, to oznacza, że kamera nie stanęła w miejscu.
Aha, aha. Aha. I co? Dalej się rusza?
Na razie, na razie jesteśmy bezpieczni.
Pokaż mi jak, pokaż mi jak to wygląda właśnie, bo ja nie widziałem.
Patrz, patrz.
Nie, no.
No, no, nie mogę przejść tędy. No, czemu nie mogę tędy przejść? Eee, niewidzialna moc!
U mnie się ruszasz cały czas.
Cały czas?
Tak. No?
F- fuck you, man!
Fuck you, bloody!
F- fuck you, bloody, bloody, bloody fuck you!
Fuck you, bloody, bloody, fuck you!
Dobra, może ja się, może ja się wrócę, zanim one się obudzą.
Uważaj, uważaj. No, no.
Shit.
Nie zdążyłeś! Czekaj, <laughs> czekaj, czekaj, czy my się blokujemy?
To ja tak, nie, dobra, to nie. To o siebie?
O, jestem w tobie!
Tak.
Siema! Mogę zobaczyć, co masz w masce.
O!
Mogę zobaczyć, co masz...
Otsu, nie!
Mogę zobaczyć, co masz w masce.
Nikt, nikt nie może widzieć, widzieć mojego ryja.
<laughs> Czemu?
Po to mam tą maskę. No po to mam tą maskę, żeby nikt nie widział.
I ty narzekasz.
Nie narzekam.
Narzekasz.
<gasps> Co? A! P R P! Siaby!
Ej, Chica, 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 siema koleżanko, witaj. Miło cię widzieć. Ale że teraz?
O, zniknęła nagle.
O, kamerę nam zmieniło, Max.
No teraz!
Kamerę nam zmieniło.
To nie ja. To nie ja, to nie ja, to nie ja, to nie ja. Szybko! Szybko, Chucken! Bo nikogo tam nie ma już, można otwierać.
Próbuję, próbuję ją naprawić. Zniknęła? Dobra.
Świateł w ogóle nie musimy używać. Tak, tak, tak. Ja, ja, tu, ja tu patrzę, spokojnie. Klikaj gdziekolwiek się da, może trafisz.
No, eh. O, działa.
O!
Masz, widzisz?
Foxy!
Kurde, majstersztyk jestem. O, znowu jej nie ma. Z, nie ma Toy Bonniego i nie ma Toyczyki.
Kogo? Oh god. Oh god. Oh god, I don't like it.
Zerknę tu? Nie ma jej na korytarzu, więc...
I, I don't like it.
No ich tutaj też nie ma. Boję się trochę wyglądać, bo one się teleportują mnie.
No wiem, tak nagle się stepią.
No. O! You can't!
A, you can!
Gdzie, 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 gdzie? U, tu!
Co?
Okej.
O, hi!
Jesus. Co?
F- Freddy!
Gdzie? O Jezu Chryste!
Freddy, Freddy. Fre Cześć, Freddy. Widziałem, jak zniknął!
Kurna, gnój jeden zasrany.
Gnój. Ale czekaj, bo Foxy też znika, czy on zaczyna biec?
Nie, on, on się po prostu ma trzy ruchy i zaczyna biec. Albo dwa ruchy.
Czyli...
Ło, co, co?
Co? Co? Co?
Trzy, trzy animatroniki przy drzwiach?
A, Chica? Po, what the fuck, zobacz na to! Co jest? Ej, zaciąłem się, za, za, zaciąłem się!
Jesus!
Eee! Siema, Chica. Ty, no bo tracimy energię niepotrzebnie.
Foxy po prostu zamiast stać taki przykulony, nagle podniesie ręce i głowę. To wtedy będzie oznaczać, że będzie bieg.
No do, no dobrze, ale... A, ale o, Bonnie! Bonnie się tepnął.
Bonnie?
Hej, hej. Tak, tylko zobacz, no te się tepią, tak?
Czekaj, czy ktoś...
Słuchaj, te się tepią, na scenie się tepią, a Foxy będzie miał animację, yy, że on po prostu się ruszy, czy też się tepnie, zniknie nagle.
No. Ach. Ruszy. Będzie bieg.
A widzisz, a widzisz, czyli on ma animację.
Dlatego zostawiłem mu tam fotel, żeby się potknął. Kurwa.
Aj kurwa, dobrze!
<laughs> Kliknę kilka razy Music Boxa. Tak po prostu w razie W.
Bonnie, nawet się nie waż. Nie.
Co? Gdzie ty jesteś?
Nie waż się, Bonnie.
A. A, Chica!
Co jest? Panie!
Kurwa, no! Kurwa.
To można otworzyć, to można otworzyć.
No randka! O, i zniknęła, dobra, ładnie.
To może, no to otwórz. Na co czekasz?
Ale chyba Bonnie przyszedł pod drzwi.
No nie, no tam jest Bonnie, no nie widzisz go!
Nie? A, okej, okej, okej. Czy ktoś jest przy drzwiach?
Oczu nie masz!
Nie ma. Okej.
Już widać Boniacza ewidentnie tam.
Eee, kamera nam się znowu zmieniła. Dobra, mam.
I Freddy'ego widać. O, trafiłeś.
Te.
Freddy był w kiblach.
Czasami nam się kamera randomowo zmienia, zauważyłeś? Freddy'ego nie ma, Bonniego i Bonniego nie ma.
Ach. Wyprostowałem się.
Tak, dwóch Bonnich i jednego Freddy i Freddy'ego nie ma.
Jednego Frediego.
Yy, Foxy może się zaraz ruszyć, widzisz go? Ma taką animację, zaraz będzie biegł, więc uważaj.
Uuuu! Dobra, to stój tam, stój tam.
Będę, będę stał tutaj, w razie W.
No i co? Oj, biegnie!
Też obserwuj tamte...
Biegnie!
Dobra, zamknę też tu, bo może biec tutaj. On ma taką...
Tu, tu też może biec?
Tak, tak, tak. On może biec, jeżeli...
Jak?
Normalnie się... On czasami działa w ten sposób, że pobiegnie ci tu, potem się wróci tu. E, gdzie? Tu?
Tam, z tamtej strony.
Dobra, Freddy, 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 Freddy. F- Foxy czasami działa w ten sposób, że jeżeli zamkniesz mu te drzwi, gdy on będzie biegł, to pobiegnie do drugich.
<laughs> No, no. Wow, przecież tak nie działa!
No. No tak nie działa, ale tutaj kuźwa nie wiem, dali mu jakiś chip rozpoznawczy i wie, gdzie jest drugi korytarz.
Dostał kuźwa boosta.
No, no. E, nie ma Chiki, nie ma Boniego, Boniego.
Cześć, Fred.
Okej, dobra, nieważne, jest, dobra. O, możemy ograć jeszcze trzecią noc, jak chcesz.
Yeah! Da, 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 da. Dobra, kurna, dajemy, dajemy radę.
Ech. Nie odbieraj. Nie, nie chcę, nie chce mi się słuchać naszego szefa. Kurwa.
To nie jest nasz szef.
No to jest nasz szef.
To jest nasz coworker. To jest nasz coworker przecież.
Nie, nie, to jest szef.
To nie jest szef, to jest ten, który pracował tu wcześniej.
Cicho. No ale no, on mi dał, kurczę, ten, do podpisania papierek.
No dobra, ale on nie jest szefem tutaj.
Eee, może menedżerem, o.
Dobra.
No jest...
Ale wolny. O, Freddy! Jezus Maria, przestań!
O, <laughs> okej, okej.
Kuźwa!
Zajął, zajął trzy czwarte kamery.
<laughs> On się przestraszył mnie, ty!
Tylko, tylko bie...
A!
o, o, e, bierz pod uwagę, klikaj randomowo też Music Boxa, bo teraz tej trzeciej nocy może się wykrzyknik pojawić.
Ale on nie, nie będzie ten, nie będzie miał dźwięku żadnego.
Mm-mm.
O! Bonnie się ruszył!
Bonnie i Freddy, to, to i Freddy zniknął też z tego, ze sceny.
Foxy! Jezu, w tych pikselach nic tam nie widać, ale dobra.
No kurczę, powiedz to szefowi, żeby zainwestował w lepsze kamery. Wszystkie zniknęły ze sceny oprócz Toyów.
E, Chiki nie ma. Yy. Przestań się śmiać! Stare contest, kuźwa? Kto pierwszy mrugnie? Dawaj, chodź.
<laughs> Kurde, idź z nim na solo dosłownie.
No dawaj. E, Foxy się podniósł.
Tak, widzę, widzę właśnie, widzę właśnie.
Uważaj.
Jest, będę stał przy drzwiach.
Uważaj. No.
Też trzeba zważyć na tamte drzwi, nie? Dobra, dan danduje chłop.
Aha.
Ale już pra praktycznie w ogóle...
Tam baramba. I biegnie, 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 biegnie!
Zamknąłem, zamknąłem? Dobra.
Dobra, co jest? Jeszcze się pojawił. Jeszcze coś się pojawiło.
Nie, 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 jeszcze nie.
Bonacz?
Bonnie jest, ale nie jest przy drzwiach. On na razie stoi tu.
Dobra.
Przyjemniaczek.
Dobra. Dobra, nie ma... Jezu, nie ma Chiki.
O!
A!
Co to było?
Co? Morda Frediego nam wyskoczyła.
Ła! Why?
No ła! Nie wiem, może Golden się szykuje.
Oby nie. Nie wiem, jak Golden tutaj działał. Czasami pojawi się przy monitorze, ale nie wiem, jak go odpędzić.
Eee, ja w ogóle nie wiem, jak działał Golden. Freddy, odejdziesz stąd?
Na razie jako, jak jako trzecia to jest nawet spokojna noc.
Sio. Sio!
Weź pod uwagę, że kamera mogła się zgliczować.
Nie, nie, bo widzę, że się rusza.
Okej.
Ty.
Wszystkich animatronów praktycznie nie ma na scenie.
Rusza się?
Jest tylko Toy Bonnie.
Nie pchaj się tu. Dobra, rusza się, ruszają się kamery, dobra.
Dobra, dobra, ja patrzę cały czas drzwi tutaj. Lewo, prawo. E, co to jest?
Co? Aaaa,
Co jest?
No Chicosław!
Ale czemu tu są takie dziwne plakaty nagle? What?
Gdzie? Ej, to są dziecki, to są te płaczące dziecki!
Tu! Why? Czemu to się pojawiło nagle?
Nie wiem! A!
Co jest?
Purple! Co jest?
Co jest?
Ej, już ich nie ma, patrz!
No. Nie ma ich, okej. To jest bardzo dziwne, to mnie niepokoi, to mnie niepokoi, nie?
Ej! Płaczące dziecki!
O jest.
Myślałem, że się Foxy ruszył, Boże jedyny.
Nie, nie, Foxy się jeszcze nie ruszył.
Płaczące dziecki, co to oznacza?
I don't know, może oznaczać to.
Czekaj.
It's me na ścianie jest napisane. Patrz to.
Gdzie? Nie było tego?
Nie było tego i znowu dziecki.
Chucken!
Co?
Co tu się dzieje?
Nie wiem, co się tu dzieje, nie wiem, co się tu dzieje. Nie wytłumaczę ci tego!
Co?
Eee, Chica, idź stąd. Idź, idź sobie.
O, dobra.
Not today.
Nie ma dziecków, nie ma dziecków. Cicho, Foxy!
Dobra, Chica zniknęła. Czy przy drzwiach nie ma nikogo innego? Nie ma.
Boniacza nie ma. Ty no, Freddy cały czas się gapi, ej!
Dobra, powiem ci, że tutaj... Lubi tą kamerę.
Przez całą...
Powiem ci, że tutaj akurat drzwi i światła działają o wiele lepiej.
Przez całą rundę. E?
Wiem, widzę, widzę Foxa.
Foxy... Foxy się podniósł.
Dobra, Freddy się zaśmiał.
Zamknij się!
Jakby co, jestem gotowy do zamknięcia drzwi.
Brr, brr, brr. Brr, brr, brr.
Kurwa.
Bra, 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 bra. <laughs> Akurat to zrobił. E, Foxy! Foxy!
Biegnie, biegnie. Zamknąłem, zamknąłem. Dobra.
Co?
To on, to on był. On wydaje też taki dźwięk.
A, okej, okej.
Dobra, nie ma go.
Ja Music Boxa nacisnę.
Dobra.
Nie jest tak źle, ci powiem. Dajmy radę, kurwa.
Nie jest tak źle tej trzeciej nocy. A.
A! Dziecki znowu się pojawiły? Nie.
Nie.
Tam nie ma It's me.
Ale zastanawiam mnie, co to oznacza, właśnie.
What the shit, co to oznacza?
Nie pamiętam, co to oznaczało.
It's me i dziecki. Mi się wydaje, że szykuje się Golden Fred. Ej, trzy śmiechy to było, że on się może pojawić.
<laughs> Tak, tak. Ale nadal stoi przy kamerze, co jest bardzo zastanawiające. Why? Dandanduje Foxy, Foxy może wybiec. Nie ma tojów na scenie i nie ma żadnego animatronika, oprócz Chiki. Więc...
Chica to jest. To i Chica.
Tak, tylko Toy Chica stoi.
No. No ale Freddy, Toy Freddy i Toy Bonnie gdzie się pojawiają?
Eee, Toy e, Bonnie pojawia się chyba przy prawych drzwiach. Większość się pojawia przy prawych drzwiach. Tutaj Bonnie sobie stoi.
Zresztą będzie ten.
Na korytarzu nie ma nikogo.
Bonnie? O, <laughs> cześć Bonnie! Co tam u ciebie?
Co?
Balloon Boy, Balloon Boy. Śmiech Balloon Boya był. Freddy, no czy ty się ruszysz?
<laughs> Polubi tą kamerę.
Czy będziesz tak... Oho, ho. A!
A, don't.
Oho, ho, ho, ho. Tak myślałem. Dobra, podejrzewam, że zaraz zniknie, bo to już chyba jego czwarty śmiech.
Dobra, Bonnie się ruszył, Bonnie się ruszył.
Zniknął, w końcu! Może stoi tu?
Poszedł se.
Nie, tu nie stoi.
Nie, właśnie.
No, przez całą rundę się patrzył na kamerę i nagle stworzył.
Zastanawiam.
Co?
Eee!
A, Balloon Boy!
Mam go, mam go, mam go, mam go.
Przez całą rundę... Zamknij się. Całą rundę stał i nagle, kurwa. Dobra, um.
Tak, tak, obserwuję te lewe drzwi.
On jak tam stoi.
No spokojnie, no spokojnie obserwuję te lewe drzwi.
A ty co suszysz zęby, kuźwa? Ha? Co suszysz zęby? Ja pierdziu! Widziałeś to?
Tak, widzicie? I nagle zniknął. I już go nie ma!
What?
Gdzie, gdzie, gdzie?
To... Freddy, Freddy, Freddy.
Okej, dobra, Freddy w końcu podbiegł pod drzwi.
Jezu, akurat tak... Akurat jak patrzyłem na te okno, to się...
Ej, jest It's Me tam na ścianie teraz i dziecki. Tutaj też jest It's Me.
Why? Why? Co to jest?
Co to jest?
Gdzie ty widzisz? A gdzie ty widzisz?
Why?
A tam jest It's Me.
Tak.
I don't know, man. Ale Fredosa cały czas jest.
Nie podoba mi się to.
Zaraz się skończy, zaraz się skończy. Oho, oho.
O.
Jest!
Nice.
Ej, dziwne to było, ci powiem.
Oh. Powiem, powiem szczerze, że było nawet, nawet. Chcesz jeszcze, czy już nie?
Ja... Można, można. Bo jak przeżyję pięć dni, rzucam tę robotę.
<laughs>